Profesor Słoneczko skończył obsługiwać króla w domu zdrowia Słońce i szykował się do wyjścia, gdy nagle przyszła burza i grzmotnęło gdzieś z wysoka. Posłyszał trzask i zastanawiał się, co to było i gdzie. Może coś się stało, bo grzmot był bardzo blisko. Poszedł do holu, obejrzał wszystkie pomieszczenia, ale nic się nie działo. Wszedł do ubikacji. Na półeczce siedział ktoś przestraszony. Ktoś ty? Zapytał. Jestem burza z piorunami. Ostatnio eksperymentują na mnie ludzie i popadłam w niewolę. Chcą wymusić na mnie, bym strzelała piorunami wszędzie, gdzie chcą. A ja mam swoją wolę, powiedziała burza. Może ci się przewidziało, może ci się wydaje, powiedział do niej słodko profesor Słoneczko. Jest inaczej, ale rozumiem, że masz prawo w to nie wierzyć, powiedziała smutno burza. Komu by miało prawo zależeć na kierowanej burzy, powiedział profesor Słoneczko, zaglądając do holu. Ludzie się tego uczą, mają prawo chcieć być bogami przyrody, powiedziała burza, przypominając sobie sylwestrowe fajerwerki, ale nie powiedziała o tym głośno, co jej się przypomniało. No skoro tak mówisz, to zgódź się na to, powiedział profesor Słoneczko. A gdzie moja wola? Zapytała burza. Współpracuj z ludźmi i tyle. Naucz ich tego, co potrzebują wiedzieć, by dla wszystkich to było bezpieczne, powiedział profesor Słoneczko, przypominając sobie krasnala, z którym rozmawiał dwa miesiące temu o bezpieczeństwie. Mogę to zrobić, ale czy to jest bezpieczne dać taką umiejętność ludziom? Zapytała burza. Wszystko jest bezpieczne. Pewnie ludzie już do tego dorośli, powiedział profesor Słoneczko. Rozmawiasz ze mną jak mędrzec. Słucham cię z uwagą i rozwagą. Czuję, że mówisz prawdę, ale muszę im też powiedzieć, że gdyby się obchodzili ze mną mało umiejętnie, to sami poniosą konsekwencje.
Ja też jako burza z piorunami ponadto potrzebuję ochrony powietrza, wody, ognia, ziemi, bo współpracuję z nimi. Gdyby mieli prawo chcieć mnie wykorzystać bez brania pod uwagę wszystkich żywiołów i równowagi w przyrodzie, istnieniu, to ci, którzy mają prawo to robić, mogą zginąć. Mam przyjaciół w żywiołach, powiedziała burza. Rozumiem, rozumiem. Pamiętam, jak mieszkałem kiedyś na jednej z planet Układu Odwróconego i tam byłem naukowcem. Bawiłem się odkryciami z burzą i zginąłem. A stało się to dlatego, że nie wziąłem właśnie pod uwagę pozostałych żywiołów i równowagi dla istnienia życia, życia. Kosztował mnie ten błąd całe moje życie. Oddałem życie nauce. Teraz już to wszystko wiem i potrafię się z ludźmi tym podzielić ku przestrodze, powiedział profesor Słoneczko. Dobrze, że o tym mówisz. Dobrze, że to wiesz. Mam nadzieję, że twoja wiedza uchroni ludzi przed tym, czego do tej pory być może nie wiedzieli, powiedziała burza i zeszła z półki w ubikacji, przenosząc się do salonu. Być może, być może. W sumie nawet w każdej rodzinie ma prawo być burza z piorunami. Mają prawo się zdarzać przepięcia energetyczne, elektryczne w czakramach i czakrach. Wtedy z iskrami lecą wypowiadane słowa jak grzmoty. A wszystko dlatego, że brak równowagi ma prawo być między ziemią, ogniem, powietrzem, a w tym też z eterem, wodą. Można temu zawsze zaradzić przed czasem, gdy rano wypytasz w pracy wewnętrznej, co masz dopracować w żywiołach i zrobisz to, powiedział profesor Słoneczko, myśląc o pacjentach odwiedzających Dom Zdrowia Słońce. Hmm, ciekawe, co mówisz. Pewnie to ważne dla ludzi. Dla mnie też to jest ważne, bo rano wypytam o wszystkie żywioły i będzie doskonała z nimi współpraca. Do tej pory chciałam, by mnie tylko chronili i tak działałam, powiedziała ciepło i z uwagą burza, patrząc na wypogadzające się niebo. No widzisz, nasze spotkanie było bardzo ważne. Dobrze, że do domu zdrowia Słońce zawitałaś, powiedział profesor Słoneczko. Mówiono mi już o was, ale nie wiedziałam, że potraficie pomóc w każdej sprawie i rzeczy, jeśli to komuś jest pisane. Widać było mi pisane i pojawiłam się u was w stosownym czasie. Dziękuję za rozmowę, wiedzę. Czuję się uzdrowiona, powiedziała burza, widząc już za oknem słońce. Bardzo proszę.
Raduje mnie to, bądź zdrowa, powiedział profesor Słoneczko, żegnając się z uosobioną burzą, która już była w ogródku oświetlonym słońcem.